Dexco on the track.
Wleciał blunt na spanie na balkonie tuż przed ranem, bo mam problemy ze snem i tak rozwiązuję sprawę. Siedząc na fotelu powtarzam ten taniec. Powtarzam ten taniec. Na bok to wszystko, już się nie śmieję. Też za oknami zatapia teren, giną nadzieje. Czuję tą ziemię, czekam ziom, znaki na niebie. Póki co to piekło, nic więcej poza tym. Dziwne znajomości, alkohole i dramaty. Opieram się o poręcz, kontemplując sens istnienia. I choć bardzo chcę inaczej, teraz stwierdzam, że go nie ma. Stwierdzam, że go nie znam i za prędko nie poznam. Chociaż pragnę więcej, jak najwięcej nowych doznań. Czuję te koszmary, czuję jak powoli gasnę. Nie czuję mej głowy, bo weszło już naprawdę. Nic już nie słyszę, mam nadzieję w końcu zasnę. Powoli mi wisi, czy na chwilę, czy na zawsze. Wleciał blat na spanie, wle, wle, wleciał blat na spanie. Wleciał blat na spanie, wle, wle, wleciał i co dalej? Wleciał blat na spanie, wle, wle, wleciał blat na spanie. Wleciał blat na spanie, wle, wle, wleciał i co dalej? Wleciał blat na spanie, wle, wle, wleciał blat na spanie. Wleciał blat na spanie, wle, wle, wleciał i co dalej? Wleciał blat na spanie, wle, wle, wleciał blat na spanie. Wleciał blat na spanie, wle, wle, wleciał i co dalej?